Siema, wojownik.
O! Cześć piękna.
Cześć.
Co ty taka nakręcona?
Nie widzisz, co się tutaj dzieje?
Fuh.
Jak między Sebą i, i Gosią iskrzy?
Co? Przecież Gośka ma chłopaka.
No nie ma. Zresztą nie widziałeś, jak oni na siebie patrzą, oni idealnie do siebie pasują.
Czekaj, jak to nie ma chłopaka?
No nie ma chłopaka, zresztą nawet założyła sobie konto na tym portalu randkowym Obczaj.
Szukam romantycznego, spokojnego chłopaka, dla którego liczy się pasja i który lubi taniec, no i...
No i to jest Seba, ona szuka Seby, rozumiesz? On jest romantyczny, jest spokojny i najważniejszą rzeczą w życiu dla niego jest pasja, którą jest taniec.
Przestań, przecież oni, kom... oni kompletnie do siebie nie pasują.
Oni idealnie do siebie pasują.
Stara, przecież oni znają się już kilka miesięcy. Jakby miało coś zaiskrzyć, to już by dawno zaiskrzyło.
Mhm, a...
Ta para nie ma racji bytu.
Mhm, mhm. A pomiędzy nami zaiskrzyło kiedy? A, czekaj, po kilku latach.
No i jak szybko się wypaliło?
Dobra, ale to nie znaczy, że u nich musi być tak samo.
Słuchaj, Gośka to jest ekstra, mega zdecydowana laska. I jakby chciała się umówić z Sebą, to nie zakładałaby konta na portalu randkowym, tylko wzięłaby go do pubu na piwo.
Ty mi w ogóle nie pomagasz.
Nie baw się w swatanie ludzi, bo źle na tym skończysz.
Dobra, może masz rację, okej.
Mam rację. Mówię ci. I nie wkręcaj w to Seby, bo źle się to może dla niego skończyć. I przepraszam cię, ale muszę się przygotować do zajęć.
Okej.
No, cześć dziewczyny. Witajcie w Domu Światła, cześć. Cześć. Pięknie wyglądacie. Hej. No, jak pachniesz, ekstra. Cześć. Cześć.